Ja cześć, siemanko, z tej strony Kacper, a dzisiaj widzowie gramy sobie w Dusty Trip. <clears throat> Gramy sobie w Dusty Trip, więc dzisiaj będziemy jechali samochodem, inaczej tyłowa podróż. Myślę, że już dużo e, e, z was widzowie już pewnie graliście w tą grę mnóstwo razy, ja, ja już też w nią grałem mnóstwo razy, ale postanowiłem, że nagram sobie, może się mi gdzieś uda dojechać, może coś zdobędę fajnego. A więc wy też przed startem nie zapomnijcie zostawić lajka i subka, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem. A i właśnie chciałem wam życzyć yy, zdrowych i przede wszystkim yy, bezpiecznych wakacji. By, yy, ja już jestem po zakończeniu. Miałem, do, miałem na ósmą zakończenie już trzynasta czterdzieści, więc ten, więc fajnie. Więc wie, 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 wiecie, życzę wam zdrowych i miłych wakacji. A my lecimy na The Plains. Okej. To lecimy. Okej. A więc tak, jesteśmy. <clears throat> Jesteśmy, mamy żółte auto. Więc widzowie, musimy na szybko poskładać. Oczywiście dajemy. Hop. Silnik, silnik, silnik. Dobra. Lampa. Na szybko trzeba wszystko, widzowie, montujemy, montujemy, montujemy. Szybko, szybko, szybko trzeba wszystko zamontować. Ech, tu, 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 tu. Szybko, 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 szybko. Hop. Jeszcze tu jest tylny zderzak. Tylnia maska. Nie, to nie była maska, tylko tyl. Dobra, szybko drzwi, szybko drzwi, szybko drzwi. Szybko drzwi trzeba zamontować, tylko drzwi jeszcze widzę, montujemy na szybko wszystko. Zaraz widzę, sobie jeszcze pokolorujemy tą furę. Tu jest jeszcze kółko. Hop. Oczywiście trzeba dać to. Okej. Tu już jest, widzę, mm, lampa. Więc wkładamy lampę. Nalewamy paliwa, które jest w tym miejscu. Hop, nalewamy paliwa. Czekajcie. Okej. Nalewamy paliwa. Okej, czyli lejemy za siedem litrów benzyny. Bo to jest dziewięć litrów, ale będziemy mieli na ten, będziemy mieli na, na, na wiecie. Będziemy mieli, jak się nam skończy paliwo. Och, proszę.
Przyklejmy je w to miejsce, hop. Zamknijmy, klapę też. I teraz tak. Potrzebujemy to. Trzeba ten brud z tego poździerać. Szybko, szybko myjemy, myjemy.
About four miles.
Jak ja to mam umyć? Czekaj, o, umyte. Wsiadniemy, będziemy mieli piękny kolor. O, ale mamy furę. Dobra, auto ładne. Pozbierajmy, widzę, jedzenie do bagażnika.
Do they know we, we got the film crew on board?
Hop. Przyklejone. Jakiekolwiek jedzenia tu są. Na stole leżą jedzonka. Hop. Hop. Szybko jeszcze idę po tamto. Po banana idę. Banana. <laughs> Banana. Mamy banana. Banana. Dobra. Mamy latarkę sobie też w sumie wezmę.
Contact board about four miles.
Ło. A. No się tam poleciała, tam się gdzieś podbijała, nie wiem, nie szukamy jej, widzowie. Obrazów, widzowie, nie bierzemy, albo w sumie zabierzmy sobie obrazy, co to jest w ogóle za obraz. Okej, jeden i jeszcze tu jest drugi. Pod stołem. To Elza. Ja cię... Dobra. Hop. I Z. <laughs> Z tego malować. No i co? Możemy jechać. To jeszcze sobie w sumie chyba załaduję na ten, na... O. No to co, widzowie? Ruszamy w jazdę. Jedziemy. Em. No co, jedziemy teraz. Zobaczymy, widzę, czy, niczy, czy niczego nie ma na horyzoncie. Jedziemy od naszego domku, coraz bardziej się niego oddalamy. Tam leżała ta latarka. <laughs> Ale dobra, już nie jadę po nią. Pojawiaj na drogę, bo zlatuj. O, jedziemy. Włączę, widzę, silnik, żeby się nam benzyna nie, nie marnowała. Widzowie, chatka. Mamy chałupę, mamy chałupę, mamy chałupę, mamy chałupę. Mamy, widzę, chałupę przed nami. Wrrr, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie wiem, się nam, be- się nam benzynę marnować. Okej. Dobra, mamy takie... Co to jest z góra? Dobra. Mamy ten pomysł, że tam nikogo nie ma. Nie, już widzę. Czy on to coś ma fajnego? Ale powiem wam, że ich jest akurat tu dużo. A ja widzowie, miałem broń w plecaku. Ale oczywiście teraz jej nie ma. Nie wiem czemu się mi zgubiła, powinna być. Bo jakie są fajne koła. Jezu, nie drij się na mnie. Ja chcę przejść. Co wy tutaj macie? Dobra. Wybuchło. Pokonałem kogoś? Tak leży. Rozwalony widzowie. Rozwaliłem chłopa dynamitem. Czekajcie, pójdę zaświecić lampy do samochodu. Bo już widzę, że się noc robi. Nie to.
Board. No idea.
Niech nam się życie odregeneruje. Coś czuję, że ten mutant nas może rozwalić. Właśnie to jest to. Nic takiego tam nie widziałem. Powiem wam. Niczego nie ma. Nie ma, widzowie. Tu nie ma niczego w tym. Nie ma nic, widzowie. A my się nie będziemy się trudzili takim mutantem. Nie było, widzowie, nic. Tam, więc idziemy do samochodu i jedziemy, chodź. Chodźmy. Hop, siup, hop, siup, odpalam samochód, jedziemy. Em, em, jedziemy, jedziemy. Dobra. To co widzę? Odjeżdżamy w tej chwili od niego. I jedziemy na dalszą podróż. O, do tu. Bo póki co niczego na horyzoncie nie widać, nie? A mamy w ogóle ładny kolor. Ładny kolor samochodu mamy. Dobra. A jedziemy. O, widzę, mamy coś na horyzoncie. Jakiś dom następny. Widzę silnik teraz włączmy. Dobra, podjeżdżamy pod domek.
It ain't that bad.
Pół. Co idziemy, idziemy zobaczyć, nie? Co to tu tak tu świeci się? To, to lampy. Co nic, nic, cokolwiek mają. Tam coś jest, coś się mówi, że tam jest mutant. Nie ma mutanta, ale jest, widzę, kanister z benzyną. Kanister z benzyną, widzowie, jest. Kanister, ile mamy w benzynie? Ile mamy benzyny? E, to jeszcze mamy. A tu jest...
Contact board about Right.
Przyczepimy to. Dwa kanistry jeszcze teraz, widzowie, mamy dwa kanistry. W ogóle co ten jeszcze widziałem. Tu jest taka turbosponża. Ona się może przydać. Zobaczymy, widzowie, czy pojedziemy. Sobie, wiecie, wymienimy ten, nie? Water jest, woda jest w tym, nie?
Do they know we, we got the film crew on?
Więc to wyciepujemy, a to zakładamy.
I have no idea.
Działa. Oj, ci widzowie, zablokowała się nam. Chwila, musimy tylko wyciągnąć. To wyciągnąć trzeba. A tamto... O. I teraz widzę, spróbujemy odpalić furę. Spróbujemy, widzę, odpalić auto. Ale mamy, widzowie, auto. Mamy jakąś... Co to jest w ogóle? Nową chłodnicę mamy. Chłodnica najnowsza. Coś jeszcze tutaj jest? Soczek. Rzeczy, co to? Jest jakiś sportowy chyba ten. Sportowy tył możemy mieć. Zobaczymy. Czy to to pasuje? Ej, to... Widzowie, dajmy to, nie? I dajmy to. I zobaczymy, czy to pasuje. Nie, nie pasuje. To jednak musimy to dać. Dobra. Jednak tamtego nie zabieramy. Tylko jeszcze raz, widzowie, pójdźmy zobaczyć, co tam jest jeszcze, wiecie, w środku, nie? Katana! Mamy katanę, widzowie! Kurde, katanę znalazłem. Mamy, widzowie, katanę. Co tu jest rzeczy? Wow. Nie, gadaj, następny kanister. Nie, to nie kanister. Co, czym to jest? To nie benzyna. Ile to ma? Nie wiem, co to w ogóle nawet jest. Dwie sikiera, nie? Co to jest? Ale dobra, mi się przyda. <gasps> O jacie, ale fajne! Dobra, zaraz tu pójdziemy, tylko go zabijmy jeszcze może na samym początku.
Czekajcie. Musimy go... Iść, iść muszę zrobić, chwila. Chodź tu. Muszę ci iść, iść zrobić. Halo, chodź tu. Bo tym dziabnąć muszę kataną. Czekajcie, go tu dziabnę ino kataną. O, bo dobra, katanę widzę sobie tu przykleimy. Szybko polecimy po syrenę. Syrenę. O, tak żeby ktoś się na to nabił jeszcze damy. Wiecie, jaki będziemy mieli taki full cool wypas, nie? Full cool wypas auto. Okej. Katana. Teraz ja mam katanę, żeby pomysł, żeby katanę... Dobra, nie chcę się z tym trudzić, więc tu to przykleimy, katanę. I widzę, tu jest syrena. Tylko on tu stoi, ja muszę widzę od drugiej strony wejść. Syrena. Żadnego widzę jedzenia tam nie było, nie? Więc wiecie co? Przyklejemy sobie syrenę. Będziemy mieli syrenę na tym. Czekajcie, musimy ją teraz jakoś tak obrócić ładnie.
We got the film crew on board.
Ładnie, pięknie.
I have no idea.
Okej. Mamy, widzę, jest syrenę. O! Mamy syrenę! No to co? Już pojedziemy, tylko czekaj, bo tu coś, bo tu jest ten mój. Nasza stara. Ta. Mamy, widzowie, chłodnicę lepszą, w ogóle mam syrenę, nie? <laughs> Nie. Syrenę sobie zamontowałem jeszcze. Niczego nie ma na horyzoncie. Syrenę sobie zamontowałem, ale w tym aucie jest, widzę, tak czerwono teraz. Co to? Stacja benzynowa! Na, na, natankujemy sobie za furę. Widzę furę sobie... Dzień dobry, czekajcie, podjedziemy, podjedziemy, podjedziemy. Dzień dobry, dzień dobry, policja, policja. Widzę, podjedziemy pod tego i zatankujemy sobie, widzowie, auto, nie? Zatankujemy sobie furę. Czekajcie. Zaraz sobie auto zatankujemy, tylko wiecie co? O, jeszcze to, to otworzyć.
Tankujemy, widzę, auto do sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu litrów, nie? <laughs> Tankujemy samochód! Tankujemy, tankujemy, tankujemy. Widzę, wiecie, ile się nam tu zmieści, nie? Dobra, lejemy, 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 lejemy. O, to jest maksimum. Dobra, dzięki bardzo. A idę zobaczyć, czy, czy coś tu mają. Dzień dobry. Ja przyszedłem zobaczyć, co tu macie. Wielki pędzel. O, to coś zabierzemy sobie. Kapsle widzę sobie zabierzemy. Światło jakieś wielkie. Ale nie, nie mają tu niestety żadnego karabinu. Szkoda. Jaki silnik! Widzowie, jeżeli to, jeżeli to będzie działać, to ja nie wiem. Jeżeli silnik będzie działać, to ja nie wiem, co ja robię. A jeżeli... Dobra, widzę, czekajcie, zaciągnijmy może lepiej ręczne, nie? Auć. <laughs> Wypadłem z auta. Czekaj, o. Ciągnijmy ręczny, żeby nam auto nie odjechało. O, wiecie co? Tu jest oil, a tu też jest oil. Wiecie co? Spróbujemy, widzę, z, z tym silnikiem odpalić auto zaraz. Nie wiem, się go da tu... A, on się, widzowie, chyba włożyć nawet nie da. Nie, da się, da się. Pytanie, jeżeli widzę to odpala, to ja nie wiem. Nie odpali. Widzowie, ten silnik będziemy musieli stąd zabrać. Dobra. Stety, no widzowie, wkładamy to, jedziemy dalej, nie? Bo ten, ale w sumie ten silnik się nam i tak nie przyda. Albo jednak może, widzowie, damy go tu na górę obok tego. O. <laughs> Jakie to auto jest już napchane. Dobra, jedziemy dalej. Puszczamy ręczny, jedziemy, nie? Nara i dzięki za zatankowanie. I narka. Dobra, widzowie, jedziemy dalej, nie? Je, je, jeszcze nas, widzowie, nikt nie zabił. Chociaż kończy, widzę, się film przy tym, kiedy zginiemy. Już następna, widzę, chałupa na horyzoncie. Zobaczymy, co tam będzie. Mamy hunger. Musimy coś, widzę, zjeść. Nie. Dobra, podjeżdżamy pod to. Wow, drifcikiem! Dobra. Zacznijmy ręczny. Dzień dobry, wyłazimy. Dzień dobry, dzień dobry, co państwo tu mają? Nie wiem, czy mają coś do, fajnego do zaoferowania. Z papryka, coś takiego. O, żetonik sobie wezmę. Pozwól, że wezmę. Dobra, ja idę zobaczyć, widzę, co mają na górze. Żetonik. O, bana. Co zjem sobie banana.
Papier toaletowy. Dwa kanistry, widzowie, z benzyną. Dwa kanistry, nie? Dobra, widzę, wiecie co? Ja bym sobie, widzowie, ten zrobił. Czy mogę to... O. To sobie, widzowie, wezmę sobie ten kanister. <clears throat> Wiecie co? Zapakuję sobie do... Zapakujemy, widzę, go do plecaka. A ten item... Ten item nie może być w plecaku. Kurde, szkoda. Więc widzę co, bierzemy następny kanister, nie? No i co, jedziemy dalej, bo nic ciekawego nie było. Ruszamy dalej, widzę, w dalszą podróż. tysiąc sześćset kilometrów. Ciągle za jakieś domki mamy przed nami. Tu ciągle jakieś chałupy. Tam jest, widzę, drzewko, niczego nie ma. Tamten domek już jedziemy z tamtego domku. Niczego, widzę, nie ma. Więc jedziemy. No, następna, widzę, chatka. Ciekawe, co tam będzie. Szybko ją, widzę, prze, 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 wiecie, no. Zobaczymy, co tam będzie. dwa tysiące metrów. dwa kilometry, widzowie, zaraz będą. O, są już dwa kilometry. I ja tam nie wchodzę. Dobra, nie, widzę, omijamy to, bo to nie masz co. Wow. Wow. Nie ma co, tam jest za, za dużo mutantów. Omija. <laughs> Jeśli bić nie, jeśli bić nie chce, ja tak ciągle driftuję. Dobra, jedziemy, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ile mamy w ogóle benzyny? Ale to dużo jeszcze. Rozpędzamy się, my tu, widzowie, driftujemy po tej drodze, jak nie wiem co. Postaram, postaram się, widzowie, nam, postaram się tutaj rozpędzić. Więc to, jedziemy, nie? O, co to? Sklep, widzowie, mamy sklep. Po to, widzowie, wziąłem obrazy, sprzedamy obrazy, nie? Dobra. Dzień dobry, dzień dobry.
Do they know we, we got the crew on board?
Co to jest? To jest zamknięty sklep? Drzwi, do drzwi się nie da wejść. Może coś widać przez to.
A. On nie jest zamknięty, tylko od tej strony się po prostu wchodzi. A, się. Tam jest widzowie silnik. Silnik rakiety. Dobra. Dobra, bierzemy widzowie obraz. Zobaczmy widzowie, jak tam nasze obrazy są stand clear. Sell. Sell. Chcemy go sprzedać. Po ile? Jeden dolar. Dolar za obraz. Dolar. Mogę coś wziąć? Silnik. Dźwignia. Mają ponczuś. This will the shop. A mogę go skupić? Za ile będą kupić? Dobra. Stel. Sprzedajmy go. Dziękuję ci bardzo. Wezmę silnik rakietowy. Widzę te... Dobra. czterysta pięć. Dobra. Uciekamy ze stąd. <laughs> Wylewam mu paliwo. Silnika rakietowego, nie? Zapuszczamy widzowie ręczny, jedziemy dalej. Może coś jeszcze widzę znajdziemy. Przy następnym domku widzowie. Nie wiem, jeżeli nic nie będzie, żadnego pistoletu, to nie wiem, kończymy odcinek. Dobra, jedziemy. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej tej gierki, bo gra, gierka jest akurat fajna. O, następny domek! Dobra, to już widzę, szybko podjeżdżamy. Mamy dużo paliwa chyba. Zresztą widzę, mamy je, je, jeszcze trzy te... Trzy kanistry, więc... Oczywiście drifcikiem wlatujemy. Właśnie, ja driftem wleciałem, nie? Co tu jest? Dzień dobry, dzień dobry, ja tak tylko na chwilę. Old Spice! <laughs> Old Spice! <laughs> Czekajcie, widzę, schowię z tego do tego, do plecaka normalnie. Old Spice. Co jest? A, nie mogę go schować do tego. A, no czemu nie mogę schować Old Spice'a? Nie mogę schować Old Spice'a! Czemu? Zobaczymy, co tu mają. Nic takiego. Nic takiego. Możemy stąd widzę iść. Widzowie, tu nic nie było. Kanister, kanister, kanister. Nie, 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 nie!
A więc zginęliśmy. Więc na tym, widzowie, koń- kończymy nasz odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba. I wiecie co? Życzę wam, widzowie, zdrowych i miłych wakacji, a zarazem bezpiecznych. Przejechaliśmy prawie trzy tysiące metrów, więc kończymy ten odcinek. Zostawcie oczywiście lajka i suba, a ja kończę. Pa, pa!